Tygodniowy horoskop świętych i aniołów. Od dwudziestego trzeciego czerwca do dwudziestego dziewiątego czerwca. Baran. Anioł stróż, wyższe wykształcenie. Otrzymujesz znak, by poświęcić się dalszej edukacji albo uczęszczania do szkoły, albo niezależnych studiów. Mowa tu o dziedzinie, która jest zgodna z twoimi prawdziwymi zainteresowaniami. Teraz jest idealny moment na zapisanie się na zorganizowane wykłady, czytanie książek na ten temat albo pracę z mentorem. Nie martw się czasem, pieniędzmi czy umiejętnościami, bo anioły zajmą się tym, byś mógł poświęcić się zgłębianiu wiedzy. Dążąc do zwiększania wiedzy, zyskasz nowo odkrytą mądrość, wyższe poczucie własnej wartości, nowych przyjaciół i ekscytujące możliwości. Byk. Święta Ojciec Pio, uzdrawianie. Uwierz w potężną moc modlitwy, twoje prośby odnośnie uzdrowienia zostały usłyszane i wysłuchane przez niebiosa. Cała sytuacja jest otoczona boską miłością i rozwiąże się sama w cudowny sposób, jeżeli tylko zachowasz wiarę. To także wiadomość, byś używał uzdrawiania w celu pomocy sobie innym. Odważ się czynić dobro. Bliźnięta. Anioł stróż, módl się. Odpowiedź na twoje pytanie jest związana z modlitwą. Być może zapomniałeś już o sile, jaką daje powierzenie swoich spraw Bogu. Prosząc o wsparcie, wysyłasz sygnał do niebios, że potrzebujesz interwencji. Ta karta to znak, aby zajrzeć do wnętrza, zaufać swojej intuicji, a wtedy usłyszysz odpowiedź. Pamiętaj, że odpowiedź, którą usłyszysz, może różnić się od tej, którą byś oczekiwał. Pamiętaj, że słowa, które wypowiadasz, nie są tak istotne jak głos płynący z twojego serca, więc zatrzymaj się i módl, a otrzymasz wsparcie. Rak. Anioł stróż, niebiosa czuwają nad tobą. W tym tygodniu możesz liczyć na wyjątkową ochronę ze strony Boga i aniołów stróżów. Nie będziesz sam nawet w najcięższej sytuacji, tylko pamiętaj, by powierzyć swoje zmartwienia niebu. Anioły będą strzegły twój dom, zdrowie i dobre samopoczucie. Nic nie pokona ich mocy miłości, gdyż stworzą ochronną barykadę, by y mieć pewność, że jesteś bezpieczny. Lew. Anioł stróż, ustronie. Otrzymujesz silny przekaz, że potrzebujesz odpoczynku, ciszy i regeneracji. Czas spędzony samotnie pozwoli naładować twoje baterie. Dzięki temu zyskasz nowe spojrzenie, ujrzysz odpowiedzi, których szukasz oraz lepiej zrozumiesz kierunek, w którym powinieneś się poruszać. Udaj się w swoje ustronie najszybciej jak to możliwe, a jeśli masz wątpliwości, czy jest to w ogóle możliwe, to oddaj swą prośbę aniołom, a wesprą cię, być mógł odpocząć. Panna. Święta Cecylia, muzykuj. Przesłanie dla ciebie jest takie, by więcej grać, śpiewać i otaczać się muzyką.
Otrzymałeś ten przekaz, bo poziom stresu i negatywnych myśli osiągnął zbyt wysoki pułap. Podnoszące na duchu dźwięki sprawią, że wrócisz na właściwe tory. Pozwól swojej duszy dojść do głosu, muzykując w samotności lub w towarzystwie innych osób. Waga. Anioł stróż, dziecko. Ta karta ma wiele znaczeń, jednak tematem przewodnim jest dziecko i warto wziąć pod rozwagę wiele opcji. Czasami oznacza, że zbyt wiele w twoim życiu jest sztywnych reguł i powagi, zatem masz być jak dziecko i beztrosko cieszyć się każdym dniem. Dziecięca wiara, że wszystko jest możliwe, pozwoli wyjść cało z każdej opresji. Kolejne przesłanie może być takie, że wkrótce w twoim życiu pojawi się dziecko. Karta ta może też głosić, że twoje dziecko lub dziecko, którym się opiekujesz, wymaga więcej twojej uwagi i poświęcania mu czasu. Skorpion. Anioł stróż, zwycięzca. Zatriumfujesz, a twoje pragnienia zamanifestują się. Jakiekolwiek przeszkody, które doświadczasz, są tymczasowe. Nie martw się pojawiającymi się wyzwaniami, ponieważ są jedynie iluzją, która wkrótce się rozwieje. Jeśli za bardzo martwisz się problemami, to zasilasz je, zatem skup uwagę na pozytywnych rzeczach. Twoje życie ustabilizuje się i pojawią się spokojniejsze formy ekscytacji. Strzelec. Święta Agnieszka z Rzymu, bez kompromisu. Zajmij stanowisko wierne tobie i poczuciu twojej godności. Jeżeli masz problemy z bezkompromisowym wyrażaniem swojego zdania, poproś o wsparcie święta Agnieszkę i anioły, by być asertywnym. Nie musisz iść na ustępstwa, by dostać to, czego chcesz. Zasługujesz, by być traktowanym z miłością, szacunkiem i godnością, więc nie gódź się na nic gorszego. Koziorożec. Święta Teresa z Lisieux, mały kwiatek, ciągły postęp. Czynisz stałe postępy i ważne, byś zrozumiał, że to właśnie postęp, a nie perfekcja jest tym, co ważne. Doceń, co osiągnąłeś i jak wielu ludziom pomogłeś. Pozbądź się poczucia żalu i skupiania się na błędach, które popełniłeś, bo takie myślenie tylko szkodzi. Wybacz sobie samemu za to, co sądzisz, że uczyniłeś źle i czego nie uczyniłeś, a mogłeś. Pozostawienie za sobą przeszłości pozwoli na lepsze życie tu i teraz oraz na świetlaną przyszłość. Wodnik. Święta Krzysztof, bezpieczna podróż. Czas ważnej podróży i podróżowania. Pamiętaj, że zastała energia nie służy nikomu. To zachęta, by wprowadzić w życie plan o dawno odwlekanym wyjeździe. Pamiętaj, aby zwrócić się do święta Krzysztofa i aniołów, by ta wyprawa była bezpieczna, a nie pozostaną obojętni na twoją prośbę. Ryby. Anioł stróż, zaangażowanie. Pomimo, że mogłeś doświadczyć trudności lub strachu, to otrzymujesz przekaz od anioła stróża, by pozostać zaangażowanym. Szanuj swoje obietnice i dotrzymuj słowa sobie i najbliższym. Odrzuć zmartwienia i pozostań skupiony na swym celu, marzeniach i zamierzeniach. Bądź asertywny i mów nie ludziom, za każdym razem, gdy będą próbowali o cię od twoich zobowiązań. Jeżeli czujesz się przytłoczony, to powiesz tę sytuację Bogu i aniołom. Wróżbita Łukasz Wencka.